Witajcie wszyscy w dzisiejszym czytaniu. Jest to czytanie z serii personalnych, czyli ktoś zamówił to czytanie promocyjne i oczywiście, tak jak zawsze, zapraszam wszystkich do obejrzenia tego wideo, dlatego że karty mają czasami taką skłonność do przekazywania informacji dla większej osoby niż jedna. Oczywiście to czytanie jest spersonalizowane, ale różne mądrości z kart mogą być przydatne dla większej ilości z Was. Więc zapraszam do słuchania oraz już zaraz mówię temat tego czytania. Subskrybentka pyta, co dalej i ostatnio nie rozumiem jego zachowania. Czyli mówimy o jakimś panu, nazwiemy go pan, <laughs> ten pan i subskrybentka nie rozumie jego zachowania, co dalej. Więc nie mamy tutaj bardzo, znaczy większej ilości konkretnych informacji, co się wydarzyło z tym panem, co ten pan zrobił albo co się dzieje, ale wiemy, że po prostu jest jakiś dylemat, jakiś konflikt, jakieś zawieszenie i zaraz zobaczymy, co karty na ten temat mają do powiedzenia. Już widzę tutaj, że tutaj jakiś pan <laughs> chodzi nam za oknem. Nie wiem, czy mam go usunąć z kadru, ale niech sobie tam chodzi. Więc tu mamy kartę, która jest na spodzie talii. Ona świadczy o tym, że ten pan, już będę się do Ciebie zwracała, moja droga subskrybentko, na ty, czyli ten pan ma jakiś swój powód do tego, żeby się wycofać. Ja używam często takiej metafory, on się chowa do swojej jaskini, czyli po prostu potrzebuje prywatności, potrzebuje być sam, potrzebuje się odciąć, potrzebuje się schować. I teraz zadamy kartom pytanie, dlaczego on ma takie potrzeby, bo każdy może mieć czasami takie potrzeby. To sam fakt, że na przykład ktoś się odcina, wcale nie musi być czymś złym. Może właśnie jest to jakąś informacją dla nas, dla tej osoby, prawda? Jeżeli chcemy z kimś być w relacji, to też musimy pamiętać o tym, że nie jesteśmy, nie mamy na własność czasu i wszystkich możliwych, tak jakby, jak to się nazywa, czasu i no, poświęceń albo jakichś zaangażowań tej osoby, prawda? Czyli ta osoba da nam tyle, ile ma, tyle, ile chce. Jeżeli nam to wystarczy, no to wtedy ten związek może trwać. Jeżeli natomiast uświadomimy sobie, że dla nas tego czasu i tego zaangażowania jest za mało, to wtedy w naszej Po naszej stronie stoi to, żebyśmy to my się wycofali z czegoś, co nam nie służy, bo na przykład dla nas jest naszym zdaniem za mało, albo po prostu nasze emocje mówią, że to nie jest wystarczające. Okej, wracam do pana Twojego, droga subskrybentko. Dlaczego on się wyciszył i odciął? On jest smutny z jakiegoś powodu. Coś odżałowuje, coś go trapi, coś go martwi. Jest w nim jakiś smutek, jakiś żal. Możliwe, że coś między Wami się wydarzyło. To może być coś, co nie było kłótnią, coś, co nie było bezpośrednio. Ty tego nie rozumiesz jako coś, co bezpośrednio wpłynęło na tego rodzaju zachowanie, więc możesz mieć poczucie, że o, nie wiesz, co się dzieje. Ale może jakiegoś rodzaju wasza wymiana zachowań albo twoje zachowanie bezpośrednio wpłynęło na jego poczucie na przykład właśnie tego, że jemu na przykład, nie wiem, właśnie jest jakoś przykro, żal, smutno, ma poczucie straty. I znowu chcę tutaj przypomnieć, że to, że ta osoba ma poczucie straty, żalu, smutku, nie znaczy, że na przykład ty zrobiłaś coś złego. Bo to może być tak, że ta osoba ma jakiś taki słabszy punkt w swojej psychice, w swojej emocjonalności, na przykład wyniesiony z domu, wyniesiony z poprzednich relacji i jak coś ją z angielskiego triggeruje, czyli po prostu coś ją, tę osobę przypomni jej o tym słabym punkcie, naciśnie ten guzik słabego punktu, to ta osoba się po prostu na przykład może zamknąć w sobie. Albo może wybuchnąć, jeżeli jest wybuchowa, albo może się zamknąć w sobie i wydaje mi się, że ta twoja osoba, ten twój pan się zamknął w sobie, czyli to jest jego taki system radzenia sobie z problemami. No i tutaj mamy postać kobiety. Kobiety, która jest silna, kobiety, która jest taka może albo władcza, albo ma jakąś siłę, albo ma jakiś, albo jest taka, albo to może być też kobieta spod znaku ognistego, czyli lew, strzelec lub baran, ale też nie musi być to spod znaku ognistego, to może być po prostu kobieta u władzy, kobieta, która wie, czego chce, kobieta, która robi to, co chce, kobieta, która, nie wiem, ma swój własny biznes, albo po prostu jest zaradna, jest taka ogarnięta, mówiąc prosto i kolokwialnie. Więc tutaj to się wszystko wiąże w jakąś jedną historię, że jego smutek wynika z jakiejś interakcji z tą kobietą. Teraz pytanie, czy to Ty jesteś tą kobietą? To jest pytanie do Ciebie.
Jeżeli to Ty jesteś kobietą w jego życiu, która jest zaradna, mocna, silna, może tak jakby niejako silniejsza niż on, albo bardziej zaradna niż on w jakichś kwestiach, albo na przykład sprawujesz nad nim jakiegoś rodzaju opiekę, więc załóżmy, jeżeli on jest Twoim podwładnym, nie wiem, ale załóżmy, to wtedy w takim razie to by było, to by znaczyło, że to możesz być Ty. Albo na przykład, no nie wiem, opiekujesz się jakoś, na przykład on mieszka u Ciebie, albo nie wiem, albo no w jakiejś innej formie Ty na przykład się nim zajmujesz, albo go wysłuchujesz, po prostu masz nad nim jakiegoś takiego rodzaju, jest między Wami dynamika taka, że to Ty jesteś tą silniejszą może emocjonalnie stroną. Więc jeżeli tak jest, to w takim razie ta królowa to jesteś Ty. Jeżeli natomiast tak nie jest i Ty myślisz sobie, nie, to w ogóle tak nie jest, to w takim razie jest jakaś inna kobieta, która wpłynęła na niego. Która wpłynęła na niego w taki sposób, że jemu się zrobiło jakoś smutno, jakoś przykro, jakoś żal, że on musi sobie coś przemyśleć. Dlatego też właśnie on sobie poszedł do tej swojej jaskini, czyli się odciął, mówiąc prosto, dlatego że przez jakąś interakcję z tobą lub z jakąś inną silną kobietą, jeżeli nie rozpoznajesz siebie tutaj, jemu po prostu ma jakieś głębokie przemyślenia, które mu nie dają spokoju. I zaraz się zapytamy kart, w związku z czym są te przemyślenia? O czym on tak intensywnie myśli? Okej, więc tu mamy bardzo dużo ciekawych wątków. Ja wymienię Ci wszystkie opcje, tak jak zwykle to robię, i Ty sobie dopasujesz, która ta opcja jest prawidłowa, dlatego że karty niosą za sobą wiele znaczeń. Przez to, że mam ograniczoną liczbę informacji, to w takim razie nie wiem dokładnie, które znaczenie to jest to, które Ty powinnaś usłyszeć, więc mówię Ci o różnych opcjach. Pierwsza opcja, czym on się tak smuci i co on teraz, co się dzieje u niego w głowie, co się teraz tam u niego odbywa. Pierwsza rzecz, on myśli o jakiejś kobiecie. O jakiejś kobiecie, która możliwe, że jest matką jego dziecka. Więc opcja numer 1, jeżeli on ma dziecko, to w takim razie matka jego dziecka go przyprawia o głębokie przemyślenia, przez które on nie może się tak jakby przebić i się musi odciąć, aż tak bardzo te przemyślenia są tak jakby dla niego jakieś takie bolesne. Więc myśli na przykład o matce jego dziecka, jeżeli takie dziecko ma. Kolejna opcja. Zakochał się. Zakochał się w kimś innym. Zakochał się w kimś innym i myśli o tej innej osobie i to mu nie daje spokoju. Miałby się ochotę z nią umówić, ale się tak jakby boi, wstydzi.
Nie chce, on za bardzo nie chce niczego zepsuć. On nie chce zepsuć tego, co było między Wami, czy jest między Wami, ale też on nie chce stracić czegoś, co potencjalnie mogłoby być między nim a tą nową osobą. Więc ktoś mu się spodobał, myśli o tej osobie intensywnie i też przez te myśli ma trochę poczucie winy, dlatego że on nie planował się zakochać, on nie planował, że ktoś mu się spodoba, on nie planował wchodzić w jakieś nowe relacje czy coś, ale mamy tutaj energię właśnie zdobywcy, czyli on ma poczucie, no im bardziej to jest nielegalne, nie powinno się zdarzyć, im bardziej on tego nie planował, im bardziej on tego nie planował, tym bardziej tak jakby go to kusi, bo to jest coś takiego, co go zaskoczyło i przez to, że go to zaskoczyło, może być tak, że on po prostu jest podekscytowany. I jest podekscytowany do tego stopnia, że jest mu głupio w stosunku do Ciebie. Też dlatego, że możliwe, że właśnie coś między Wami było, możliwe, że coś Ci obiecał, możliwe, że coś po prostu zawalił na przykład, więc jest mu przykro. I teraz tak, więc podałam Ci tutaj dwie opcje i zobacz, że te dwie opcje i jeszcze Ci powiem, podam trzecią i Ci totalnie zamieszam w głowie. Bardzo mi przykro, ale widzę tutaj kolejną trzecią opcję, to możesz być Ty. On wie, że Ty go darzysz dużym uczuciem, on chce Ci odwzajemnić to uczucie, ale on wie, że on Ci nie jest w stanie odwzajemnić tego uczucia tak, jak Ty go darzysz uczuciem. Na takiej samej, w takim samym stopniu, jak Ty mu dajesz to uczucie. Więc on, tak jakby jemu jest głupio, dlatego że on wie, że Ty jesteś w nim zakochana, czy go kochasz. On by chciał, żebyś Ty była szczęśliwa i żeby wszystko było dobrze i żeby chciałby Cię uszczęśliwić, ale czuje, że jego uczucie jest mniejsze niż Twoje i z tego powodu jest mu głupio, bo wie, że po prostu on nie chce Ciebie skrzywdzić. Więc teraz Ci podałam trzy opcje. To Ty musisz wybrać i zdecydować, która z tych jest opcji. Ja jeszcze otworzę kartę i ustalę taką prawdopodobieństwo tych opcji. Ale przypomnę, pierwsza opcja to jest, on ma konflikt z matką jego dziecka. Więc jeżeli nie ma dziecka, to jakby ta opcja odpada. Druga opcja, zakochał się w kimś nowym i jest bardzo podekscytowany, ale też ma wyrzuty sumienia. Trzecia opcja, wie, że Ty go kochasz, ale on nie wie, jak to dobrze odwzajemnić. On by chciał, ale nie ma w sobie tyle uczucia. I teraz tak, czy jest to opcja numer 1, numer 2 czy numer 3? Wydaje mi się, że to może być opcja numer 1 albo 2, czyli ta jakby opcja z Tobą najmniej prawdopodobna, ale wszystkie karty jakby dają jakieś prawdopodobieństwo, więc Ty lepiej wiesz, która z tych opcji jest najbardziej prawdopodobna w tym wypadku tego pana.
Tu coś, ta karta mi bardzo mówi a propos tego jeszcze jedno, to mogą być wszystkie trzy opcje. To jest też swoją drogą możliwe. Czyli może mieć konflikt z matką dziecka, może się w kimś zakochać i może też darzyć Ciebie uczuciem, ale wie, że nieproporcjonalnym do Twojego uczucia. Więc to może być wszystko naraz, co sprawia, że on się wycofuje, bo on nie wie, co zrobić, bo jest zagubiony, bo wszystkie te aspekty i czynniki i sytuacje wkroczyły w grę naraz. Więc to by był opis jego zachowania ostatniego i pytasz, co dalej. Więc pytamy, co z tym panem będzie dalej. Okej, więc ten pan ma dużo do przemyślenia. On musi sobie zrobić bilans tego, co on chce i to może mu zająć trochę czasu. To może mu zająć, dobre, nie wiem, miesiąc, dwa, 3 miesiące do tego, aż on się, nie wiem, wróci i coś wyjaśni, i coś powie i coś wytłumaczy, dlatego że on teraz się zmaga z taką ilością emocji i wydaje mi się, że to jest osoba, która też nie do końca jest taka jakby idealnie umie się mierzyć ze swoimi emocjami, więc dla niego taki ładunek emocjonalny jest tak, tak wysoki, że on się woli wycofać, skupić się na czymś zupełnie innym, tym samym nie zajmować się tym, co teraz się dzieje emocjonalnie, bo go to trochę przerasta i powoli, powoli może wróci do tego tematu, jak trochę ochłonie i jak te emocje przestaną być takie jakby dla niego duże. Czy ty coś możesz z tym zrobić? Możesz się go zapytać. Możesz się go zapytać, słuchaj, czy jest coś, co cię martwi, trapi, czy chcesz porozmawiać, czy możemy porozmawiać. Możesz wyjść z taką inicjatywą, ale licz się z tym, że on może ci powiedzieć, że on nie chce o tym mówić, że to nie jest ten czas, że on może ci powiedzieć, że on może porozmawiać z tobą, ale nie teraz. Że on wybiera po prostu być samemu z tym i nieważne, co ty dalej zrobisz, to po prostu on się będzie wycofywał. I jeszcze jedno, on ci może powiedzieć część, która nie jest jakby całością. On ci może, wiesz, powiedzieć 30% z prawdy, dlatego że on po prostu musi sobie przemyśleć wszystko. Więc podsumowując, czekaj. On wróci z tematem, ale musisz mu dać ten czas prywatny. Czy on cię jeszcze kocha, lubi, darzy uczuciem? Powiedziałabym, że nie jest tak, że nie, ale teraz jest tak w takim momencie emocjonalnym, że nie, że tak jakby Nie jest tak, że ta miłość do Ciebie jest u niego priorytetowa, jeśli chodzi o emocje, bo ma inne emocje, z którymi sobie musi najpierw poradzić i to nie jest tak, że on nie może w tym momencie bez Ciebie na przykład funkcjonować i żyć, bo on teraz ma tyle emocji w sobie i tyle jakby problemów emocjonalnych, tak to nazwę, że on je najpierw chce rozwiązać. Więc to nie jest tak, że on stracił całe uczucie do Ciebie, ale musisz jakby niestety, mówiąc brutalnie, poczekać na swoją kolej, żeby się do niego przebić emocjonalnie. I to tyle. Dzięki. Pa, pa.